Widzę, że polubiliście moje oferty last minute z wylotem z dnia na dzień. To mam dla Ciebie kolejną propozycję na jutrzejszy lot na Kos. Wylot możliwy z Katowic i z Warszawy na siedem nocy osiem dni. Czterogwiazdkowy KIPRIOTIS Village na Kosie z wyżywieniem all inclusive. Cena za osobę dorosłą tysiąc pięćset trzydzieści złotych. Zjeżdżalnie wodne dla dzieci i dla dorosłych, bogaty program animacyjny, bliska odległość do stolicy miasta Kos, a zresztą co Wam dużo będę mówić, zobaczcie sami. Hotel malowniczo usytuowany w bujnym i rozległym ogrodzie w stylu typowej greckiej wioski ze wspaniałym widokiem na wybrzeże. Atutem obiektu jest rozbudowany kompleks basenów, bogate zaplecze sportowe oraz szereg rozrywek dla najmłodszych i tych starszych. Śniadania, lunch, kolacja, przekąski w wyznaczonych godzinach i barach, grill, burgery, hot dogi, makarony – to wszystko czeka na Was w hotelu KIPRIOTIS Village. Nielimitowane korzystanie z restauracji à la carte tematycznych. To również wyróżnia ten hotel. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną. A po więcej takich ofert last minute zaobserwuj ten profil.